Chcę kupić nowe narty. Może wybierzemy się później do centrum handlowego, co wy na to?
Jasne, czemu nie?
Czy mi też kupicie nowe narty? Ja też chcę się nauczyć jeździć na nartach.
Myślę, Lenko, że jeszcze nie wyrosłaś ze swoich butów narciarskich. Kupimy ci nowe w przyszłym roku.
To może chodźmy już teraz. O tej porze nie powinno być tam tłumów.
Gdzie idziemy?
Na górę.
Zaczekajcie, tu są rękawiczki. Lenko, ty potrzebujesz nową parę.
O tak, te żółte są śliczne.
Rzeczywiście ładne, ale nie będą pasowały do twojego kombinezonu.
No to może białe. Przymierzę je. O, pasują. Ja nic nie widzę.
I tak za chwilkę idziemy dalej, Aniu.
No dobrze, weźmiemy te rękawiczki. Może poszukam też tutaj czapki dla siebie.
To rozejrzyj się tutaj, a my pójdziemy do działu sportowego.
Okej.
Ale super, co to jest?
Pewnie sala zabaw dla dzieci.
Jest tu nawet mała zjeżdżalnia.
No jest, ale chodźmy dalej.
O nie, ta czapka nie pasuje. No trudno, widać nie znajdę tu czapki dla siebie.
Dzień dobry, szukam nart dla siebie. Może obejrzy pan tę parę?
O tak, są śliczne.
Rzeczywiście bardzo ładne, ale czy jakość jest odpowiednia?
Aniu, zobacz, różowe narty. Chciałabym mieć takie. O tak, ale dla mnie są za długie. Ojej, tata ciągle gada i gada ze sprzedawcą. No, strasznie to nudne.
Jestem już.
Mamo, możemy iść się pobawić do sali zabaw?
Oczywiście, ale nigdzie się stamtąd nie ruszajcie, dobrze?
Tak, dobrze, ale super. Chodź, zjedziemy ze zjeżdżalni. Whee! Uwaga, zjeżdżam!
O, w porządku, są na zjeżdżalni.
Co to jest? Przebieralnia. Wejdę zobaczyć. Ale wielkie lustro. Wyglądam w nim, jakbym była opalona. Jak latem. To pewnie takie specjalne lustro.
Życzę przyjemnej jazdy na nartach. Dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Chyba mamy już wszystko. Chodźmy po dzieci.
Ania, Lenka. Nie ma ich. Michał, dzieci tu nie ma.
Co? Gdzie się podziały? Na pewno poszły pooglądać zabawki. Chodź, musimy je szybko znaleźć. Nie widzę ich. Nie ma ich tutaj.
O nie!
Mama i tata zniknęli. O nie! Co my teraz zrobimy? Może poszli do domu bez nas? Nie, na pewno tak nie zrobili. Może są przy kasie i płacą za narty. No tak, racja. Chodźmy ich poszukać. Nie, tu ich nie ma. Zostaniemy tu na zawsze? Nie. No ale co my teraz zrobimy? Nie płacz, Aniu, jestem tu z tobą. Zaraz poprosimy o pomoc panią kasjerkę.
Jak tam, dzieci? Wszystko w porządku?
Nie, zgubiliśmy rodziców. Pomoże nam pani?
Chodźcie tu do mnie za ladę na chwilę. Ogłoszę przez głośniki, że tu jesteście. Jak się nazywacie?
Ania i Lenka Hauser.
Ania i Lenka szukają swoich rodziców. Proszę się zgłosić przy kasach na pierwszym piętrze. O, co za szczęście!
Chodźmy szybko. Och, tutaj są.
Lenka, Ania!
Mamo! Tato!
Tak się o was martwiłam.
Tak się cieszę, że tu jesteście.
Tylko na minutę weszłyśmy do przebieralni.
A my was wszędzie szukaliśmy. No, całe szczęście, że się znalazłyście. Chodźmy do domu. Ups, orety, nie zapłaciliśmy za narty. Przepraszam, proszę tu wrócić. Tak się martwiliśmy o dzieci, że zapomnieliśmy zapłacić za zakupy. Bardzo przepraszam, jestem zupełnie rozkojarzona. O tak, z pewnością.
Od dzisiaj zawsze będziemy się trzymać blisko mamy.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!